Dzień dobry w codziennej dawce wsparcia. W poniedziałek, kolejny tydzień, zaczynamy znowu tematem emocji i tym razem przez 5 dni będę opowiadała o mitach dotyczących świata emocji. Ostatnio miałam przyjemność oglądać, słuchać wykładów jednego z wielkich, znanych uniwersytetów Yale, pana, który wykłada właśnie na temat emocji i w sumie tak mnie trochę zmartwiło, że te informacje, którymi on się dzieli, są nie do końca z tematu tylko i wyłącznie emocji, ale bardziej natury przywiązania, badań społecznych i socjologicznych jeszcze z zeszłego wieku, więc jakby co, to u mnie tych rzeczy nie będzie, do tych mogę odesłać do pana z Yale, natomiast u mnie zawsze będzie to, co jest bardzo praktyczne, bardzo codzienne i wprost mówię o tym, co jest z emocjami. Ja się nazywam Aleksandra Mroczko, jestem psycholożką, pracuję indywidualnie i warsztatowo, towarzysząc w tym, żeby zgrać się z życiem, a w najbliższe 3 tygodnie jesteśmy w temacie emocji, ponieważ 1 lutego kurs Moc Emocji rusza. Czy emocje są pozytywne czy negatywne? W codziennym języku właściwie notorycznie pojawia się, a ta złość jest taka zła, taka niewygodna, albo że coś mi tu spada, albo że smutek to tak nie przystoi, że trzeba się uśmiechać, że trzeba być pozytywnym, że trzeba się nastrajać. Nawet posłuchajcie, w wyzwaniu 100 dni szczęścia, praktyka wdzięczności. Ja zachęcam do tego, żeby doświadczać nie tylko wdzięczności, nie tylko radości, ale żeby móc je doświadczyć w pełni, potrzebujemy też innych emocji. Więc pytanie, czy faktycznie złość jest zła, radość jest dobra? I moja odpowiedź, jak być może się spodziewacie, znając mnie już trochę, brzmi nie. I dzisiaj opowiem, dlaczego nie i jak inaczej możemy myśleć o emocjach. Więc zamiast myśleć o tym, czy coś jest dobre, czy złe, ja w ogóle szukam raczej perspektywy, która mi powie, okej, co mi to robi, co mi daje taka złość, co ja dzięki niej przeżywam, co mi umożliwia, a co mi uniemożliwia. I z tej perspektywy patrzę na różne rzeczy, także na emocje. Perspektywa, w której oceniamy, że złość jest zła, albo że strach jest zły, albo że zazdrość jest zła, sprawia, że przestajemy się otwierać na to, co mogło nam wnieść w życiu. Więc to jest jakby podstawowa rzecz, którą musimy zmienić, jeżeli chcemy skorzystać z energii emocji, zarówno tych przyjemnych, jak i nieprzyjemnych. No właśnie, ja często mówię o przyjemnych i nieprzyjemnych emocjach, chociaż to też jest względne, bo myślę, że wielu z nas doświadczyło, że na przykład złość potrafi być całkiem przyjemna, dodaje nam energii, daje nam takiego powera, daje później poczucie satysfakcji, więc przyjemna też potrafi być. Ale tak czy inaczej mamy rzeczy, które są z reguły bardziej albo mniej przyjemne, albo trudniejsze i łatwiejsze. Czasami ta złość przychodzi w momencie, w którym nie za bardzo nam jest po drodze, albo smutek przychodzi w momencie, w którym nie bardzo mamy ochoty być smutni, bo przydałaby nam się nieco inna energia.
Natomiast ja bym powiedziała, że te emocje są naszym buforem, są naszym taką wskazówką pokazującą północ, kompasem, który pokazuje, co jest naprawdę ważne. I rzeczywiście są badania, i tutaj odniosę się do tego też między innymi, co profesor Yale przedstawiał, które mówią o tym, że osoby, które w wyniku uszkodzeń mózgu mają zmniejszony poziom, czy intensywność, czy różnorodność doświadczania emocji, bo na przykład jakiś rodzaj ułamku, odłamku przeszedł przez czaszkę, przez oczodół i wyszedł dołem. Układ limbiczny jest strukturą położoną dosyć centralnie w mózgu. Jeżeli został uszkodzony, to te osoby okazywało się, że są trudno im się zmotywować, trudno ustawić priorytety, trudno ustawić cele, nie wiedzą, na czym im naprawdę zależy. Nieustannie stoją w miejscu, w którym nie potrafią podjąć decyzji, nie potrafią podjąć działań, dlatego że brakuje im tego wewnętrznego źródła motywacji, mobilizacji energii i zaangażowania. To wynika właśnie między innymi z emocji i tymi emocjami nie zawsze jest tylko i wyłącznie entuzjazm i ekscytacja, ale tą emocją, która nas będzie pchała do jakichś działań, jest też czasami strach, czasami złość, chęć sprzeciwu, obronienia siebie. Do tego nas będzie złość jakby motywować i mobilizować. Złość czy strach daje nam energię do tego, żeby nie ustawać w działaniu, pomimo tego, że nie wiem, to musi być długofalowe działanie i w innym wypadku byśmy się poddali. Także każda emocja czemuś służy. Każda emocja ma pewną określoną funkcję, a przede wszystkim warto jest zrozumieć, że jest częścią nas. To nie jest tak, że to jest jakaś infantylny fragment osobowości, który należałoby, wiecie, całkowicie z nas wykastrować, ponieważ jest dziecinny, zwierzęcy i niepotrzebny. Wręcz przeciwnie, emocje są tym, co raczej w ewolucji pojawiło się dosyć późno. Rośliny prawdopodobnie, nie wiemy wszystkiego o nich, ale prawdopodobnie tak bogatego życia emocjonalnego nie posiadają, chociaż też się komunikują biochemicznie. Zobaczcie, co się dzieje. Myśmy się nauczyli myśleć o emocjach jako o czymś, co jest właśnie takim prymitywnym i zwierzęcym. Nauczyliśmy się myśleć o emocjach jako o czymś złym albo dobrym, korzystnym albo niekorzystnym. A ja zachęcam to jakby zneutralizowanie tego i spojrzenia z całkiem innej płaszczyzny. Czyli, że po pierwsze raczej jest jakimś wielkim zaszczytem nas, nie wiem, efektem wielu tysięcy lat ewolucji, że my doszliśmy do tego miejsca, w którym mamy taką różnorodność emocjonalną, że ona jest w ogóle powszechna globalnie w różnych kulturach, w różnych cywilizacjach się rozwijała emocjonalność i są nawet uspójnione jakby wzorce przeżywania tej emocjonalności, dlatego łatwo jest rozpoznać twarz zagniewaną, zdziwioną czy zaskoczoną, przestraszoną i tak dalej, ponieważ są to uniwersalne wzorce przeżywania tych emocji. One są naszą siłą, a nie słabością. I podkreślę jeszcze raz, mitem jest, że są dobre i złe. I na kursie Moc Emocji często mówię tak, dobrze, pojawiła się złość, świetnie, przywitaj ją z szerokimi ramionami. Dzień dobry, witam złości, wspaniale, że jesteś. Teraz pójdzie mi praca dużo, dużo szybciej, bo bez złości idzie wolniej, bo jesteśmy mniej skupieni, mniej zmotywowani. Także cokolwiek, gdziekolwiek nie zmierzasz, ta złość naprawdę jest przydatna, przydatna do tego, żeby walczyć o to, na czym Ci naprawdę zależy. Tam przydaje się złość. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Dzień dobry w codziennej dawce wsparcia. Dzisiaj nieco później, ponieważ tak jak zapowiadałam wczoraj, dzisiaj mam dzień nagrań i właśnie jesteśmy po 6 odcinkach, jeszcze 2 przed nami, ale wbijam się na chwilę tutaj, żeby się z Wami przywitać i żeby zaprosić jak zwykle w tym tygodniu do refleksji na temat emocji i mitów na temat emocji. I dzisiaj będzie króciutko, posłuchajcie. Jedno pytanie, które z reguły wyprowadza ludzi jakby tak z równowagi i właściwie może nie z równowagi, ale powoduje jakiś rodzaj konfuzji, niepewności. Pytanie, które przypisuje się psychologom. Jak się czujesz? Albo jak się dzisiaj czujesz? I to jest pytanie, które nieustannie mnie rozbawia od jakiegoś czasu, ponieważ z jednej strony stoi za nim troska, zwykle autentyczna, o to, jak się ludzie mają, ale z drugiej strony z reguły kompletnie nie wiem, jak na to odpowiedzieć. Raz ze względu na to, że w większości naszych rodzin nie stosowało się zbyt bogatej komunikacji na temat emocji, a dwa, że jeżeli nie jesteśmy o coś zbyt często pytani, to nie za bardzo wiemy, czy ta druga strona oczekuje prawdziwej odpowiedzi tego, jak jest, czy może raczej takiej wymijającej, grzecznej, tak zwanej amerykańskiego uśmiechu, wszystko w porządku. Nie do końca wiadomo, co się za tym pytaniem kryje. Więc mała podpowiedź, jeżeli chcesz naprawdę pochylić się, pobyć z drugą osobą bliżej, otworzyć się przed nią, to no właśnie, jeżeli masz coś w sobie, to warto się najpierw otworzyć i powiedzieć, ach, wiesz co, taka jestem już znużona dzisiaj, a jak ty się masz? I można wtedy zostawić to z otwartym pytaniem, zwłaszcza jeżeli powiemy ze dwa zdania na temat siebie, bo to stworzy taką przestrzeń otwartości, na której nam zależy. A po drugie, warto jest zamiast pytania, jak się czujesz, jak się dzisiaj masz, zadać pytanie bardziej ukonkretnione i wydajesz się już taki, nie wiem, znużony, zrelaksowany, albo zdaje się, że już trochę jesteś poddenerwowany, czy mogę coś dla ciebie zrobić, albo czy chcesz o tym powiedzieć. I wtedy już to pytanie zwykle brzmi inaczej. Jest już przynajmniej tyle, że wiadomo, że ta druga strona, że ty jesteś zainteresowana, zainteresowany tym, jak się czuje druga osoba, że to nie jest tylko takie kurtuazyjne pytanie.
Więc bez względu na to, na co zamienisz, to warto jest na coś zamienić to pytanie, jak się czujesz. A przynajmniej dodać takie stwierdzenie, które pokaże, że jesteś naprawdę zainteresowany drugą stroną. Chociażby wykazując się właśnie tą uważnością. O, widzę, że tak siedzisz, nic nie robisz, coś się stało, czy jesteś taki, nie wiem, już wymęczony, tak? Czyli konkretniej pytamy o takie rzeczy, a nie tylko ogólnikowym pytaniem. Dzisiaj mit, który bardzo, bardzo, bardzo jest powszechny, czyli takie przekonanie, że ktoś, jeżeli jestem zła, to znaczy, że ktoś mnie zezłościł, że ktoś mi to zrobił, że ktoś mnie wkurzył, ktoś mnie strasznie zasmucił, ktoś mnie zawiódł. Czyli o tym, gdzie adresujemy i gdzie umieszczamy naszą złość. I dzisiaj będzie właśnie o jednym z takich mitów, czyli o przekonaniu, że to inni generują, wywołują w nas emocje. I rzeczywiście tak jest, że takie możemy mieć wrażenie. No bo zobaczcie, na przykład umówiłaś się z kimś na godzinę 15, o 15 ten ktoś się nie pojawia i czujesz jakiś rodzaj zawodu, być może niepewności, a może złości, no ponieważ ta osoba się spóźniła. Nawet w takim podstawowym przez psychologów albo może środowiska psychologiczne wskazywanym schemacie jest: ja się zezłościłam, bo ty coś zrobiłeś. I w tym podstawowym komunikacie, który bywa nawet nazywany komunikatem ja albo komunikatem asertywnym, jest pewien błąd. Ja nie zezłościłam się dlatego, że ty coś zrobiłeś. Ja się zezłościłam, bo ty coś zrobiłeś, a ja potrzebowałam czegoś innego. Czyli gdyby było tak, że rzeczywiście ja się umówiłam z moją przyjaciółką na 15 i jestem szalenie głodna i nie mogę się doczekać, kiedy się spotkamy i pójdziemy na obiad, to rzeczywiście wtedy będę bardzo zła, jak ona się spóźni, bo ja już tu po prostu umieram z głodu i po prostu bardzo na to liczę, że razem będziemy mogły zjeść. Natomiast jeżeli ona się spóźnia, a ja stoję właśnie i byłyśmy umówione koło poczty, na której mam odebrać przesyłkę, to mi to szalenie pasuje, bo ja być może zdążę tę przesyłkę odebrać, zanim ona się pojawi. Czyli zobaczcie, w zależności od tego, czego ja potrzebuję i co się we mnie dzieje, będę miała inną emocję. I może się okazać, że jej spóźnienie przyniesie mi ulgę, satysfakcję, zadowolenie, nawet poczucie takiego, wiecie, że tutaj satysfakcji, że wszystko szybko załatwię. Tak samo jest z innymi emocjami. Nie dzieje się tak, że ktoś mnie przestraszył albo że ktoś mnie zasmucił. Raczej to się dzieje tak, że na przykład kiedy dziecko wybiega na ulicę i ja czuję strach, to nie jest tak, że dziecko mnie przestraszyło, tylko przestraszyło mnie to, że poczucie bezpieczeństwa przeze mnie rozumianego zostało zagrożone.
Widzicie różnicę? Czyli gdyby nie moja świadomość, że na przykład jest to ulica, na której czasami auta jadą szybko, to tak naprawdę by mnie te przebiegnięcie dziecka wcale nie ruszyło. Ale rusza mnie dlatego, że ja przewiduję, że ja mam pewne doświadczenia z tą ulicą i że ważne dla mnie jest bezpieczeństwo, w tym bezpieczeństwo na drodze. Zasmuciłaś mnie. No co mnie może zasmucić? No smuci mnie wtedy, kiedy ja liczę na to, że jakaś moja potrzeba będzie spełniona i ona nie jest spełniona. To mnie smuci, a nie sam fakt działania takiego czy innego. Więc nie wiem, na przykład, jeżeli czujesz smutek, kiedy dziecko przychodzi do domu i mówi, że ma trójkę, a liczyłaś na piątkę, albo dziecko liczyło na piątkę i odczuwasz smutek, bo wiesz, że może się czuć zawiedzione, to nie dlatego, że to jest trója, ta trója cię nie zasmuca. Zasmuca cię jakiś fakt niespełnionych oczekiwań albo domniemania, że dziecko może źle myśleć o sobie. I zobacz, w tym drugim sposobie myślenia, o ile jeżeli smuci mnie trója, to ja tej tróji kurczę blade nie zmienię. Ale jeżeli smuci mnie fakt, że dziecko może źle myśleć o sobie, że tyle włożyło wysiłku, a i tak nie przyniosło to takiego efektu w postaci oceny szkolnej, no to żeby nie myślało źle o sobie, ja mogę z nim o tym porozmawiać. I ja jestem w stanie zaopiekować się tym, na czym mi zależy, o ile właściwie zaadresuję mój smutek. Tak samo ze złością. Jeżeli złości mnie to spóźnienie, bo jestem głodna, to owszem, mogę się w myślach wyżywać, czy tam, nie wiem, pod nosem coś tam sobie mruczeć, czekając na tą moją przyjaciółkę i później, kiedy przyjdzie, być obrażona przez najbliższe pierwsze 45 minut spotkania, ale mogę też zorientować się, że moja złość wynika z tego, że jestem cholernie głodna i nawet podejść do jakiegoś sklepu niedaleko i kupić jakąś zdrową przekąskę, która no całkiem nie zabierze mi apetytu, tak, bo zaraz mamy iść coś zjeść, ale równocześnie zaspokoi pierwszy głód. Czy nie wiem, pójść napić się wody, tak? To są te rzeczy, którymi mogę się zaopiekować. Jeżeli koleżanka się spóźnia, to ja nie mam na to wpływu, ale mam wpływ na to, żeby zaopiekować się swoją złością, swoim smutkiem, swoim żalem, swoją zazdrością, swoimi różnymi trudnymi emocjami, swoim strachem. I mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie trochę zmieni Waszą perspektywę. Poprzyglądajcie się temu, jak będziecie mieli dzisiaj jakąkolwiek, czy przyjemną, czy nieprzyjemną emocję, to pomyślcie o tym, jaka Wasza potrzeba za tym stoi. Nie jakie zachowanie to jest tylko bodziec, który wchodzi w interakcję z Twoją potrzebą. Twoja potrzeba była już wcześniej. Jeżeli czekałaś na godzinę 15, żeby zjeść obiad, to Twój głód prawdopodobnie wcześniej już był taki dosyć wyrazisty, skoro jesteś aż zirytowana czy zezłoszczona w momencie, kiedy przyjaciółka się spóźnia. To oznacza, że jedyne, co się stało, to to, że dana sytuacja uwypukliła w tobie świadomość danej potrzeby. Tak samo jak dziecko wbiega na ulicę, to nie jest tak, że my nie mamy potrzeby bezpieczeństwa do momentu, kiedy dziecko wbiega na ulicę, bo tak to wcześniej w ogóle ona nie istnieje. Ona istnieje, jest zaspokojona, a sytuacja, w której dziecko wbiega na ulicę, powoduje, że nasza potrzeba jest uwypuklona, bo sytuacja stwarza zagrożenie dla spełnienia tej potrzeby bezpieczeństwa.
Dzisiaj o kolejnych mitach na temat emocji i dziś chcę się zmierzyć z takimi przekonaniami, które bardzo powszechnie występują wprost albo nie wprost, mianowicie, że emocje to coś prymitywnego, że to coś dziecięcego, że to jest coś, co charakteryzuje takich niedojrzałe osoby i tak dalej, i tak dalej. Dajcie znać, czy jesteście, czy słuchacie i czy ten temat jest też dla Was ważny i przydatny. Emocje to coś dziecinnego. Nie wiem, skąd właściwie to się przekonanie wzięło, biorąc pod uwagę, że wszyscy przeżywamy emocje, od małego do dużego, do starego, tak naprawdę wszystkim nam towarzyszy. Nie wiem, skąd się wzięło to przekonanie, biorąc pod uwagę, że za emocje odpowiada cała struktura, a nawet kilka struktur w naszym mózgu. Nie wiem, skąd to się bierze, że niektórzy uważają, że emocje są dziecinne, biorąc pod uwagę, że tak naprawdę emocje są czymś, co powoduje, że ludzkość przetrwała, gdyby nie strach, gdyby nie złość, gdyby nie czułość, gdyby nie troska, gdyby nie miłość, prawdopodobnie nas wszystkich by nie było. Piotr pisze, witam, dziękuję, temat bardzo potrzebny. No tak, no bo z zarządzania emocjami niestety nie ma edukacji, nie ma szkoły, ja nadrabiam to. Posłuchajcie, ja nadrabiam <laughs> i przynajmniej 2 razy w roku robię serię spotkań oraz kurs online z tematu emocji, bo bardzo mocno wierzę, że świat, relacje wyglądałyby dużo lepiej i żyłoby nam się dużo łatwiej, gdybyśmy nauczyli się zarządzać tymi emocjami i nie bać się ich. Kolejne przekonanie jest takie, że emocje są prymitywne i jeżeli ktoś ujawnia swoje emocje, to znaczy, że jest niedojrzały. I też nie wiem, skąd takie myślenie, bo bym powiedziała raczej, że jeżeli ktoś nie ujawnia emocji, to nie korzysta z wielkiego potencjału, energii oraz siły oraz motywacji. Mało tego, ostatnio miałam taką okazję, żeby posłuchać pewnego wykładowcy z Yale i on opowiadał też o swojej analizie niektórych bohaterów Star Treka, którzy nie ujawniają żadnych emocji. I rzeczywiście, nie wiem, czy kojarzycie tego bohatera z taką grzywką. Raz jak zrobiłam sobie grzywkę, to mój mąż powiedział, że o, wygląda właśnie jak on. Nie pamiętam, jak on się nazywa, pomóżcie mi. I analizując sytuację mówił, tak naprawdę to nie jest możliwe, żeby on nie miał emocji. On na twarzy nie ujawniał się emocje, ale jednak miał jakieś cele, coś go motywowało do życia, przejmował się pewnymi sprawami, nawiązywał relacje i widać było, że jest czasami zawiedziony tym, że jakaś relacja się kończy albo że coś poszło niezgodnie z planem, więc tego typu emocje były nawet widoczne, nie mówiąc o tym, że osoby, które mają uszkodzony mózg i nie mają tego układu limbicznego aktywnego, tracą sens, tracą poczucie sensu, tracą motywację i umiejętność wybierania priorytetów. Są więc takie funkcje emocji, których nawet sobie nie uświadamiamy, a które są kluczowe do tego, żeby funkcjonować w dzisiejszym świecie. Kolejny aspekt, relacje. Nie bylibyśmy zmotywowani do tego, żeby budować relacje, gdyby nie przyjemne emocje, które uzyskujemy w tych relacjach. Nie bylibyśmy zmotywowani, żeby naprawiać te relacje, żeby poprawiać jakość współpracy, żeby poprawiać jakość komunikacji, gdyby nie przykre emocje, których doświadczamy w tych relacjach. To one właśnie motywują nas do konstruktywnych zmian, które sprawiają, że żyje nam się lepiej. Jeśli, nie wiem, dzisiaj to oglądasz i myślisz, o Boże, tak zrezygnowany czy zrezygnowana i masz, nie wiem, wszystkiego dosyć, zobacz, twoja emocja mówi ci, że potrzebujesz jakiejś zmiany w swoim życiu. I nie wiem, czy to będzie jakiś dłuższy spacer dzisiaj po to, żeby się trochę otrzeźwić, ponieważ, nie wiem, jest zbyt ciemno za oknem, albo brakuje ci ruchu, czy to będzie zmiana rytmu życia po to, żeby, nie wiem, wcześniej chodzić spać i być po prostu bardziej wyspanym, czy to będzie zmiana pracy, ale jakiegoś rodzaju zmiana na pewno ci się przyda. Może jakiś bliski kontakt z kimś. Czegoś ci potrzeba i o tym mówi twój nastrój. Oczywiście, teoretycznie możemy to ignorować i żyć z dnia na dzień i cieszyć się, dożyłem 70, teraz to już wszystko z górki, nawet jak umrę, to wstydu nie będzie. Jeśli chcesz, to tak żyj. No i ja nie chcę, bo ja widzę sens w tym, żeby pełniej cieszyć się tym, co doświadczam i równocześnie pełniej uświadamiać sobie rzeczy, które mi nie pasują, po to, żeby móc je zmieniać i dawać też coś światu dzięki temu, moim bliskim coś więcej, samej sobie. Dzięki temu tak naprawdę wierzę, że my jako ludzkość możemy coś zyskać. Więc nie, emocje, nawet u tych osób, mam takie doświadczenie, że osoby, które najmniej okazują emocje, często mają ich po kokardkę w sobie, tylko że ich nie ujawniają. I one we wnętrzu to wręcz się kumulują, po prostu nawarstwiają się, jakieś potężne chmury wychodzą i czasami, jak się dłużej porozmawia z takimi osobami, okazuje się, że te osoby raz na jakiś czas mają jakiś niekontrolowany wybuch złości, rozpaczy, poczucia beznadziei. Dlaczego? Bo ignorują swoje emocje. Oni nie tyle, że ich nie mają, tylko po prostu je ignorują. I te emocje, żeby się do nich dobić, muszą dowalić się tak, wiecie, po prostu łomotaniem w drzwi, bo inaczej ignorują te emocje, spychają gdzieś na dalszy plan, udają, że się nic nie dzieje i nie reagują na nie. Więc zdecydowanie zachęcam wręcz do większej uważności na swoje emocje, wręcz do wypatrywania tego, co się we mnie dzieje, bo tam macie po prostu busolę, która poprowadzi Was przez życie w taki sposób, że będzie zgodnie z Waszymi wartościami, zgodnie z tym, czego potrzebujecie w danym etapie życia, zgodnie z tym, o co chcecie jeszcze zadbać.
Nasze emocje są piękną busolą troski o siebie. I jeżeli miałabym myśleć o bardzo dojrzałym podejściu i takim, nie lubię tak oceniać, że ktoś jest dojrzały czy niedojrzały, ale raczej może tak, w ten sposób, inaczej powiem, że nie ktoś będzie dojrzały, ale że jeżeli ktoś umie korzystać z tej energii emocji, umie usłyszeć, co się w nim dzieje i skorzystać z tej podpowiedzi, z tej busoli, to bym powiedziała, że raczej świadczy o jego dojrzałości, o tym, że doszedł do pewnych rzeczy w kontakcie ze sobą. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Daj znać, co z tego sobie zabierasz. Czy rzeczywiście spotykasz takie przekonania, albo masz w sobie przekonania na temat tego, że te emocje to takie są dziecinada, albo że nie wypada. I w związku z tym, czy planujesz trochę popracować z tymi <laughs> przekonaniami? Jeżeli chcesz to zrobić w sposób ustrukturalizowany i przejść krok po kroku wszystkie elementy, które są niezbędne do tego, żeby dobrze, mądrze zarządzać energią emocji i w konstruktywny sposób je wyrażać, to zapraszam na kurs online. Dziękuję bardzo za dzisiaj i do zobaczenia. Pa!